Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Zadzwonił do mnie Wojtek, zadzwonił do mnie Boxdel i powiedzieli: Sergiusz, potrzebujemy cię w naszym składzie, e, więc zostałem włodarzem. Już nie jestem tylko bez... jestem potężnym trzecim włodarzem e, w nowo powstałej organizacji, która będzie, mm, która będzie takim przedsionkiem e, do Fame M M A. E, No ja się ogólnie cieszę, bo, bo nigdy nie brałem udziału w takim e, przedsięwzięciu. Zobaczymy, jak sobie poradzę E, i mam nadzieję, że Was zaskoczymy, jeśli chodzi o, e, o to, co tutaj jest w planach. Mm, Więc ym, śledźcie i kibicujcie. Witam, z tej strony Włodarz. Ym, tu macie, ym, tu macie, o tu w tym miejscu macie y, Instagram HypeMMA, możecie sobie wejść popatrzeć.